Pani Marysiu, tak? Boli mnie szyja. Och, dobra, to ci założę, chodź. Pani Marysiu, tak kochanie? Bo to mnie bardzo boli. Czy mogę już się położyć? Jasne, pewnie uszkodziłaś sobie też. Co teraz masz ochotę porobić? Nie wiem. Siostro, chciałabym, by ci się powiodło. Nie chcę, byś tak leżała całe dnie i noce. Chciałabym, żebyśmy coś porobili razem. Mm, każdy by chciał. Mhm. Chodźmy. <laughs> Hihi, ale fajnie, że zobaczę moje kuzynki. Hejo! Hejo. Jestem waszą kuzynką. To świetnie, jak się nazywasz? Jak ja się nazywam? Ja się nazywam Marcelina. Ładnie. Mm, co ci się stało? Mam złamaną nogę i rękę. Nie da się tego powstrzymać. E, da się. Do czemu pani nie mówiła wcześniej? Tak, ale ktoś do tego musi pocierpieć. Ja, ja się zgłaszam. Ja się zgłaszam, żeby pocierpieć. Nie, ja się zgłaszam. Dobra, ja wy- zrobię wyliczankę. No, zaczynam od Hani. Empery, pempe, siu, siu, rybciu, pypciu, kmot. Żeby było sprawiedliwie, to wypowiedz swoje imię. Ym, M, I, C, H, A, U. Dobra, ty pocierpisz. Dobra, ja wszystko zrobię dla mojej kuzynki. Kocham cię. Dobra, idziemy, Fausti. Mm, w moich obliczeniach nogę raczej mogę... Co byś chciała uratować? Yy, szy... Możesz tylko dwa. Jedno zostaje w bólu. Dobra, to chcę uratować... Mm, szyja jest leciutko, więc szyi to tak... Mm, szyję i coś jeszcze możesz uratować. No to szyję i rękę chcę uratować. Nogę niech będzie złamana. Okej. Okej, to chodźmy. Ojej, ciekawe co się tam stanie. No. Przepraszam. No wreszcie ten kibel wolny.
Dobra, i co jest? No tam coś słyszałem, że operacja się udała i za pięć minut będę mógł wyjść. No okej. pięć minut później. Gotowe. Wow, jesteś teraz, masz złamaną rękę. Wiem, oddałam jej zdrową kość. Tak, jestem doświadczonym lekarzem. Ile pani wiszę? Ojojoj, nie wiszysz mi nic. Wystarczy mi uśmiechy na waszej twarzy. Dziękuję pani. No właśnie, dziękuję pani, że pani mnie uratowała. Tak, a nad waszą kuzynką troszeczkę jeszcze popracuję sobie, więc możecie już iść do domu. Mm, udało się, no, ale mam tylko złamaną nogę. To pani nie umiała więcej uleczyć. Tak, bo by musiała rozda- roz- rozdziabdziać więcej skóry. No to chodźmy już do domu wreszcie, właściwie. O, ty, Fausti, zostawiłaś tę ostatnią bluzę. Dziękuję, proszę panią, że mi ją pani oddała. Do widzenia, do widzenia. Pobawimy się w kino? Dobra, no okej. Okay. Zgadzam się, pobawmy się w kino. Ale ja leżę na łóżku, chyba że na tym wygodnym fotelu. Na tym? Na tym szmacianym? Tym? No pewnie, że nie. Na łóżku albo na tym mm, zielonym fotelu. No to fajnie, że zielonym albo łóżku. No to róbmy ten kino, ale musimy iść po popcorn. Ja nie idę, ja mam złamaną nogę. Okej, to ja pójdę. No i tak ty złamałeś mi nogę, więc ty zasuwasz. Dobra. <laughs> Dobra, ale fajnie. Dobra, a już się zrobiło jasno. Trudno, nie narzekaj. Ała, moja noga! O, włączcie coś. Dobra, ja siadam na tej pufie. He? Ja nie chcę z jakiejś Biedronki. O, wiadomości. Z ostatniej chwili. Z ostatniej chwili. Tylko jedna dziewczynka niestety umarła w naszym miejskim szpitalu. Bo niestety oddała innej dziewczynce w niebieskich włosach swoje życie. Więc pomódlmy się za nią. Amenos! I to jest chyba o naszej kuzynce. Ej, Norel.
Ej, ja bym w sumie chciała coś posłuchać, jakąś muzykę. Ja mogę wam zaśpiewać, ale jak? Dobra. I said we back, we can say the water, we can see the water, we go, see the rubber, right, right, take it, Robbie's alright, but it's city, gaggy, why say, I beside, e be we, I was zero by we bow, woo, we say, bit of it, right, we keep Barry so, Robbie Bossy, Gary, Robbie see the Y B, so. Better see the for the wacky, boo, saby, boo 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 boo, rocky boo, Rocky sari bye, pick a bubble full baleka, bucket sue, baby baby so, we can fit a saruba, boom boom, boom boom, banana banana, ba with a set of banana, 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 ari zaidi banana, digi banana, digi banana, tiki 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 dana. Diki dana, work us in a forest, like Makamite. Nie ma sprawy. Hmm. Wait. Ała. Wow, mega śpiewasz jak na złamaną nogę. Dzięki. No, nawet umiesz, umiesz ładnie w ogóle śpiewać. Wiem, że umiem śpiewać. Uwielbiam w ogóle śpiewać. No, powinnaś występywać. No mogłabym, gdybym nie była w gipsie. Mm. I tak na tym się kończy odcineczek.